Siemaneczko, moi drodzy, siemaneczko. Dzisiaj troszeczkę i bajkowo, bo zobaczcie, co tu mi się stało z oponką. Oh my god. Balon. Balon, przez który ucieka powietrze, wypływa mleko. Dramat. Dramat całkowity. Stało się tak niestety, pomimo tego, że świetna opona, dużo wytrzymała. No ale niestety kamień jakiś prawdopodobnie ostry. Tak to jest właśnie w enduro, freeride, downhillu. Jeździłem ostatnio po bardzo ostrych, kamienistych trasach. No i to może być przyczyna. W każdym razie Assegai 27,5 na 2,6, zobaczcie. I pomimo tego, że 120 TPI, to i tak ten oplot nie wystarczył tutaj. Coś takiego się zdarzyło. I teraz trzeba to wymienić. Trzeba to wymienić na coś o podobnej charakterystyce. Można powiedzieć taką enduro trialowa charakterystyka z elementami DH, czyli ten bieżnik, żeby był trochę bardziej agresywny, żeby też była miękka, ale też nie za miękka, dlatego że za miękka, no to od razu się zetrze szybciutko. Ten Assegai jest dosyć miękki. Bardzo podobną oponą do tego będzie Continental i ta oponka będzie, słuchajcie, występowała w takich dwóch wariantach właśnie DH albo Freeride i druga to będzie taki właśnie trial Freeride. No i chyba wybiorę tego triala, bo po pierwsze jest dostępna od ręki, a po drugie jest troszeczkę węższa, ale za to w oplocie 180, więc powinna być bardziej wytrzymała. No zobaczymy, przekonamy się. Ta przednia jeszcze jest, nadaje się idealnie do jazdy. Wiadomo, jak to przednia, mniej się zużywa z uwagi na to, że się nie hamuje aż tak ostro tyłem, tak jak tyłem i no, zdejmiemy ją na razie, założymy identyczne Continentale zarówno z przodu, jak i z tyłu. No i pojeździmy na nich. Dam Wam znać, czy warto dopłacać teraz do właśnie Maxxisów i czekać na nie kilkunastu dni nawet, czy też od razu można przejść na takie Continentale i cieszyć się po pierwsze niższą ceną, bo są trochę tańsze, jakieś 30% w stosunku do Maxxisów oraz no, są węższe, 2,4. Są oczywiście szersze warianty, tylko że akurat w tym momencie szerszy wariant na przód nie jest dostępny, dlatego że te Continentale są kierunkowe. No nic, jedziemy, zakładamy je i weryfikujemy w ciągu najbliższych kilku dni, jak to funkcjonuje, czy na węższej oponie, trochę twardszej mieszance będzie się tak samo jeździło, czy też gorzej. O tym się przekonamy już za chwilę.
21 minut, 6,5 km przez totalne błoto, moi drodzy. Zobaczcie, jak ja wyglądam. Ze sznurówek to mogę wyciskać wodę. Rower. <laughs> Ale opony praktycznie nie złapały w ogóle błota, bieżnik. No naprawdę to jest, nie wiem, o co chodzi. Świetnie, świetnie po prostu. A teraz lecimy tędy tu w lewo i tam będziemy się pchali na Święty Krzyż. Widzicie tam daleko tą górę? Przybliżę troszeczkę. Nie wiem, czy się dźwięk nie zepsuje, bo iPhone ostatnio tak dziwnie jakoś dźwięk zmienia, jak jest na zoomie. A i tam musimy dojechać. Przejdziemy przez jeszcze większe kamienie i jeszcze większe błocko. No po prostu coś pięknego. Hehe. Nikt nie ma kiełbaśki dla ciebie. No nie mogę ci dać batona, przykro mi. Ale następnym razem przywiozę trochę takiej giętej, tłustej. <laughs> Wujek Yorku musi się ogarnąć. Zobaczcie, moi drodzy. Rower, masakra. Opony. Kurde, suchutkie, czyściutkie. Nie wiem, o co chodzi, ale to jest jakaś niesamowita tekstura. Czyżby Continental wymyślił opony, które nie łapią błota? Coś pięknego. Święty Krzyż. Bardzo fajna traska przez las. Zobaczcie, jaki klasztor ładny. Przyjedźcie. Zbiera się coś na deszczyk, dlatego stwierdziłem, że pojeżdżę. No i pojeździłem. Oj, coś pięknego, coś pięknego. No ale pięknie jest też to, jak te lampki się świecą, nie? To robi robotę. Zobaczcie, te lampki robią robotę. Jest super. Polecam. Lampki Nog Blinder. Ale dzisiaj nie o lampkach, dzisiaj porozmawiamy o czym? O nagrodach. A nagrody to lusterka, dwie sztuki. Lusterko, sztuk jeden. Oraz uchwyt, sztuk jeden. Niestety, tylko jeden. A żeby to profesjonalnie rozlosować, to powierzymy wasz los Siri. Give me a number between...
I'm here.
<laughs> Very good. Give me a number between 1 and 43.
A random number between 1 and 43 is 21.
Lecimy z 21. komentarzem od dołu, czyli ci, którzy pierwsi się wpisali, są na samym dole i lecimy. A tą osobą będzie w tym wypadku Kasik. I lusterka na kierownicy sobie, Kasik, wybrałaś. Więc lusterka na kierownicy trafiają do ciebie. Przykro mi, chłopaki, widziałem, że chcieliście te lusterka. Bardzo dużo <laughs> osób chciało te lusterka. Jest jeszcze to lustereczko, więc może ktoś takie lustereczko chce, zobaczymy. Robimy kolejne losowanie. Give me a number between 1 and 43, please.
The answer is 20.
20, czyli proste losowanie, bo pod Kasikiem. Lusterka na kierownicę, no Karol, kurczę, widzisz, dostaniesz lusterko na kierownicę. Przykro mi. Został jeszcze uchwyt. Give me a number between 1 and 43.
The answer is 40.
43, 42, 41, 40. Co to za zegarek? No jeszcze trzeba było wpisać przy okazji, co byś chciał, a zegarek jest ultra, <laughs> iWatch Ultra, ale nie mogę go dać niestety. Lecimy jeszcze raz to losowanie. Give me a number between 1 and 43.
It's 39.
O, skubana, ale celuje wysoko. 39. Może ktoś wie, gdzie można taki kask kupić. Też sobie nie wybrałeś nagrody. Och, ostatnie losowanie, moi drodzy, a potem wyrzucam ten uchwyt przez okno. Give me a number between 1 and 43.
The answer is 23.
Czyli dwa nad Kasikiem tym <laughs> razem. Dwa nad Kasikiem tym razem, moi drodzy. Ta Siri to jest krejzolka. 21, 22, 23. Uchwyt na telefon. No zobacz, jakiego masz farta. Fica QWW. Takiego masz nika. Dostajesz uchwyt na telefon. Teraz dostaniecie informację w komentarzu, że takie rzeczy wygraliście i skontaktujcie się ze mną na priv i dopniemy temat wysyłki. A co następuje jeszcze? Moi drodzy, następuje jeszcze tak, że tam daleko stoi Wiset 10, który dostanie nowe opony niebawem i będziemy je testowali. Zobaczymy, jak to będzie, ale wydaje mi się, że będzie super, tak jak jest na nami. Mamy jeszcze do przetestowania dwie hulajnogi, które w tym momencie stoją w garażu i czekają na to. Czekamy na najbliższy wolny czas, czyli na najbliższy weekend. Tak więc bądźcie cierpliwi, bo może się okazać, że całkiem spoko te Kugo i te Wenusy. O, już się ciemno zrobiło. Pięknie. A ja teraz sobie trochę odpocznę po tej jeździe hulajnogowej. Elo.